Witajcie. Biblia głosi: nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi. Niewiele osób bierze jednak te słowa na poważnie. Niemiecki emeryt Jacob Zammler był dla swojej rodziny prawdziwą zagadką. Mężczyzna mieszkał zupełnie sam przez wiele lat. Gdy jego siostra próbowała się z nim skontaktować, Jacob zawsze znajdował jakąś wymówkę. Po narodzinach bratanka Thomasa Jacob Zammler odwiedził jednak kilkukrotnie krewnych. Niestety dziecko było wobec niego nieufne, a nawet wręcz bało się samotnego wuja. Pewnego razu do dorosłego już Thomasa zadzwonił prawnik i obwieścił, że Jacob nie żyje. Thomas nie od razu zrozumiał, o kim mowa. Szczególnie, że Jacob nie należał do ludzi towarzyskich, a ostatni kontakt z bratankiem miał 7 lat wcześniej. Nic więc dziwnego, że Thomas prawie zapomniał o jego istnieniu. Poza nim Zammler nie miał już żadnych innych krewnych. Właśnie dlatego po śmierci Jacoba to Thomas odziedziczył starą chatę na obrzeżach miasta. Jak się potem okazało, dom skrywał w sobie prawdziwą niespodziankę. Jacob Zammler ożenił się tylko raz, w młodości, a małżeństwo to szybko się rozpadło. Nie miał dzieci i dobrze było mu w samotności. Przez całe życie pracował, prowadząc kilka małych sklepików. 30 lat wcześniej wydarzyło się coś, czego nikt nie rozumiał. Z jakiegoś powodu Jacob zamknął swoje sklepy i przeszedł na emeryturę. Ostatni raz Thomas widział go na pogrzebie swojej matki. Starzec nie wyglądał wtedy dobrze. Miał na sobie starą, zniszczoną kurtkę, dziwne spodnie i kapelusz, z rodzaju tych, które noszono 50 lat temu. Mężczyzna zachowywał się nietypowo. Nie odezwał się ani słowem. Siedział w kościele tylko 10 minut i wyszedł, zanim jeszcze ksiądz skończył kazanie. Thomas postanowił wtedy, że musi w jakiś sposób pomóc staremu wujowi. Martwił się, że ten mieszka sam i chciał go odwiedzić. Tydzień po pogrzebie matki przyszedł więc do wuja, ale ten nie wpuścił go do domu. Czego chcesz? Jestem zajęty! Burknął tylko i trzasnął drzwiami. W ten sposób ich relacja zakończyła się, zanim jeszcze tak naprawdę się zaczęła. 7 lat później Zammler, umierając, był zupełnie sam. Dom starego wuja, odziedziczony przez Thomasa, znajduje się w pobliżu autostrady. Po jego lewej stronie jest las, a po prawej droga. Dom był dość zaniedbany, co nie wydaje się zaskakujące. Jednak to, co Thomas zobaczył w środku, przerosło jego oczekiwania. Jacob Zammler najwyraźniej nie był amatorem domowego porządku. Bałagan, brud i pajęczyny. To chyba najlepsze podsumowanie. Thomas, nie chcąc mieszkać w salonach zmarłego wuja, postanowił sprzedać dom. Najpierw musiał się jednak ciężko napracować, aby dom wyglądał w miarę atrakcyjnie.
Sprzątanie zajęło całe 3 dni. Thomas zebrał 10 worków śmieci, zajrzał w każdy kąt i do każdej szafki. Zupełnie przypadkowo znalazł też na poddaszu drzwi zakryte starą szmatą. Były to drzwi do małej spiżarni, w której leżała oczywiście góra śmieci. W całym tym bałaganie Thomas trafił jednak na kilka pudełek z monetami. Łącznie ważyły one 10 kg. Były tam feningi, które wyszły z obiegu w 2002 roku, ale i starsze monety z czasów, kiedy Niemcami rządził jeszcze cesarz. Dawno, dawno temu Zammler interesował się numizmatyką. Thomas wiedział o tym od swojej matki, ale nie przeszło mu nawet przez myśl, że jego wuj poświęcił temu tyle czasu i zapewne pieniędzy. Zebranie kolekcji monet musiało trwać dekady. Stary wuj żył w złych warunkach, ale nie sprzedał kolekcji. Zachował się więc jak typowy skąpiec. Thomas skonsultował się z ekspertami i odkrył, że skarby wuja można sprzedać za co najmniej 50 tysięcy euro. Teraz szuka kupców, zapewniając przy tym, że nie wyda na siebie ani jednego euro. Planuje za to przekazać dochód na rzecz organizacji, która pomaga dzieciom chorym na raka. Człowiek, który przez całe życie starannie zbierał i przechowywał monety, z pewnością przyjdzie po nie po swojej śmierci. Aby temu zapobiec, trzeba je wydać na coś dobrego, żartuje spadkobierca zmarłego numizmatyka. A co wy zrobilibyście ze znalezionym skarbem? Podzielcie się opiniami w komentarzach. Nie zapomnijcie też zasubskrybować naszego kanału, bo pokażemy wam na nim jeszcze wiele interesujących materiałów.